W malowniczej wiosce żyły trzy drzewa: dąb, sosna i jesion. Długoletnie przyjaźnie łączyły je, tworząc harmonijny las. Pewnego dnia nadszedł czas, gdy nadciągała groźna burza życia. Dąb, najstarszy i najmocniejszy, obiecał chronić swoje drzewo bracia. Sosna dostarczyła swój elastyczny trzon, ugięty, ale niezłamany. Jesion, chociaż mniej imponujący, podzielił się swoimi korzeniami, umacniając fundamenty. Burza nadeszła w postaci trudności życiowych. Dąb, znoszący silny wiatr, chronił pozostałe drzewa swoim rozłożystym krojem. Sosna, pomimo gięcia się, utrzymywała się dzięki solidarności z dębem. Jesion, korzenie splatając z pozostałymi, trzymał się mocno. Po burzy drzewa były bardziej zjednoczone niż kiedykolwiek. Braterstwo ukazało moc, jaka tkwi w jedności i wsparciu. Zrozumieli, że w życiu, tak jak w lesie, razem są silniejsi.